A co dzisiaj? W dzisiejszym odcinku mój ukochany wykrywacz w wersji zupełnie przerobionej Whites Spectra V trzy i. Dlaczego przebudowałem ten wykrywacz? Jak widzicie, mamy tutaj z włókna węglowego sztycę od Minelaba Equinoxa. Można przekładać, ona jest specjalnie zrobiona tak, żeby był, zobaczcie, cały wykrywacz był jak najkrótszy, prawda? Żeby się zmieścił. Przekładamy właściwą sztycę stąd tutaj do przodu. Wydrukowałem taki uchwyt na drukarce trzy D, zrobiłem mocowanie, tu idzie listwa od całej elektroniki. W ogóle po co, po co reanimować takiego starego dziada? To jest stary wykrywacz, widzieliście go nieraz na moich filmach. E, różnie to bywało. Generalnie przygoda była bardzo ciężka. Ten wykrywacz już jest nieprodukowany, już go nie ma. Już go, tylko można go dostać z drugiej ręki. Firma Garrett teraz przejęła Whitesa, więc sprzedaje części zapasowe. Zginęły zupełnie nowe egzemplarze, gdzieś tam jakieś używki się pojawiają na forach amerykańskich. W Polsce już jest bardzo ciężko. Kiedyś był taki okres, że można było za grosze takie urządzenie e, kupić, dlatego że wiele osób, które kupiło nawet nowe, nie radziło sobie kompletnie z tym wykrywaczem. Po chwili on został po prostu sprzedany. E, jak widzicie, to jest sonda snajperka, znacie ją z moich filmów firmy Mars. Ja używam tej mniejszej sondy, zestaw jest lepiej wyważony, ona mi zupełnie wystarcza. I tyle. Jaka jest przewaga takiego Whitesa? To jest stare, leciwe urządzenie, już naprawdę mm, szacowne i, i no, dość skomplikowane. Jaka jest przewaga nad nowoczesnymi sprzętami, e, urządzeniami analogowymi? Przede wszystkim identyfikacja. On jest wolny, on nie jest szybki, jego można ustawić, można wszystko w nim wyregulować, tak jak mówiłem w jednym z moich filmów, możecie zobaczyć na playlistach. E, da się masę rzeczy ustawić pod siebie. To jest taki jakby Windows w wykrywaczu dla programisty. Stracicie wiele miesięcy na naukę, poświęcicie bardzo wiele czasu, ale jesteście w stanie wyciągnąć dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tego urządzenia i ono procentuje. To jest urządzenie o najlepszej identyfikacji, jaka jest. Ono jest wieloczęstotliwościowe, trzy częstotliwości pracy, które pokazują w postaci kresek na ekranie, e, czy te kreski się zgrywają przykładowo, czy to jest wartościowy przedmiot. Jest I D, jest podawana głębokość także przedmiotu. Więc naprawdę jest to ciekawie rozwiązane. Do tego w tej wersji V trzy mamy polar plot, czyli mamy jakiś tam wykres analizy. Nie wchodźmy w szczegóły. Bardzo fajne urządzenie, które można skonfigurować pod siebie, ale trzeba poświęcić dużo czasu, parę miesięcy pracy, mieć jakieś doświadczenie już w wykrywaczach e, i można w ten sposób takie urządzenie naprawdę ciekawie wykorzystywać. Dlaczego? Jaka jest przewaga tego, tego Whitesa nad innymi urządzeniami, moim zdaniem? Przede wszystkim identyfikacja, o której wspomniałem, która pozwala na bardzo precyzyjne określenie przedmiotów. To jest jedyny wykrywacz, który znam, w którym można w precyzyjny sposób określić takie przedmioty jak na przykład kapsle polmosy. Ja wiem po I D i po wykresie, że to jest w stu procentach polmos. Oczywiście wiadomo, że tendencyjnie kopię i sprawdzam, natomiast nigdy nie było takiej sytuacji, żebym się zawiódł w jakiś taki sposób. Czyli jeśli mamy mało czasu, ta identyfikacja jest idealna na rekonesans, na rozpoznanie miejscówki.
Oczywiście wymaga to szeregu pracy, przeczytania dokumentacji technicznej i doświadczenia z tym urządzeniem, bo ono na początku może przerażać ilością nastawień. Jeśli ktoś jest nieprzyzwyczajony, to są rozwijane menu, można się pogubić. To jest naprawdę straszna litania, jak w starym systemie operacyjnym. Grzebiemy, otwieramy kolejne zakładki, nie wiemy już, co zmieniliśmy, teraz już nie wiemy, czy zmieniliśmy dobrze, czy źle. Musimy przywrócić profil od początku i zaczynamy od nowa. Ale po pewnym czasie, jeśli nabierzecie doświadczenia, jeśli pokochacie to urządzenie, pozdrawiam wszystkich chłopaków poszukiwaczy, którzy <laughs> mają to urządzenie, oni wiedzą, o czym ja mówię, to to jest urządzenie, którego nie będziecie chcieli nigdy oddać i sprzedać. Z prostego powodu. Świetne audio, możliwość konfiguracji pod siebie i perfekcyjna identyfikacja, niespotykana w żadnym innym sprzęcie. Nawet w C T X-ie, który też ma bardzo ciekawą identyfikację, czteronumerkową. Jest tam też to w postaci takiego jakby graficznego interpretacji target trace, prawda? Pojawia Wam się jakiś tam obiekt i wiecie, czy on jest na przykład mniej, czy bardziej rozmazany, jakie ma I D i po audio i po wszystkim jesteście w stanie stwierdzić. Natomiast ja pracuję w Whitesie właśnie na tej identyfikacji, która jest, plus dodatkowo Polar Plocie, ale używam trybu mieszanego. Ja nie wychodzę z trybu mieszanego, nie używam innych programów, wchodzę tylko w trybie mieszanym i naprawdę ten tryb mieszany robi robotę. Oczywiście warunkiem są słuchawki, które to widzicie i znacie z mojego logotypu. Specyficzne słuchawki, wyglądają jak myszka Miki. To jest, to jest tak naprawdę atut tego, tego urządzenia, dlatego że pracuje w trybie mieszanym, ale stereo. Żaden inny producent tego poza Whitesem w tej chwili nie oferuje. Może gdzieś tam coś, jakieś urządzenie się przewinęło, może je przegapiłem, ale ja nie pamiętam. Nawet w Rutusie Alterze jest to w wersji mono, co jest naprawdę wielką wadą. Nawet w Tarsacci tryb mieszany jest w wersji mono, dlatego że w momencie, kiedy się wyłącza statyk, załącza się dynamik, to jest to wszystko na jednym kanale zrobione, a tu macie to równocześnie. Na początku jest to pewien szok, ale dzięki temu słyszycie wielkość obiektu, głębokość i moment zapięcia dyskryminacji Wam mówi, czy to jest mniej wartościowy, czy bardziej wartościowy obiekt, a jeszcze połączycie to z tą, tymi rzeczami graficznymi, które dostajecie od Whitesa Spektry, to macie pełny wykres. Także moim zdaniem na rekonesans, do analizy, na badania archeologiczne to jest rewelacyjne urządzenie, bardzo precyzyjne. Słychać żelazo, ja chodzę w otwartej dyskryminacji, nie używam w ogóle dyskryminacji. To żelazo po prostu cały czas słyszę i wiem, że ono jest. Można byłoby sobie tam audio wyłączyć, ale to też się przydaje, dlatego że jak jest duży sygnał żelaza, to wiemy wszyscy dobrze, moi drodzy, że duże żelazo po prostu kopiemy. Także dlatego tego staruszka tak przerobiłem, dlatego poświęciłem tyle czasu. Zobaczcie, tu jest ta taśma, to co powiedziałem, musiałem się nieźle nabawić tutaj z kolegą moim eh, eh, i poprojektować i pobawić się po prostu w to wszystko, żeby to zagrało, bo no, to jest duża pucha, to jest stare urządzenie, ono jest ciężkie, waży dwa kilogramy w tej wersji teraz. Ja myślę, że około dwieście gramów oszczędziłem, także to się nie ma co śmiać, to jest żaden wynik, żadna oszczędność.
Ale zrobiłem to po to, że już miałem dość mocno złachane to wszystko. Po prostu chciałem dopieścić swojego ulubieńca, który ma u mnie dożywocie, którego trzymam, na pewno nie sprzedam. E, żałuję, że sprzedałem zapasowego Whitesa, którego miałem. Także naprawdę polecam ten sprzęt. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, chcielibyście się czegoś dowiedzieć odnośnie sprzętu, zapraszam na omnitron kropka p l, zapraszam na nasz czat i jeśli nawet nie kupicie nic u mnie w moim sklepie, to nie o to chodzi. Jeśli macie pytania, ja z chęcią udzielę odpowiedzi na wasze pytania. Kupicie u kogoś innego, to nie o to, nie o to chodzi. Ale możecie się zapytać, ja jestem do tego, od tego, żeby wam pomóc, żeby wam doradzić po prostu. Ale dzięki temu, dzięki wielu użytkownikom poznaję bardzo fajnych ludzi i też się uczę, bo naprawdę są ludzie, którzy mają opanowane inne sprzęty, wymieniamy się doświadczeniami i to procentuje. Także życzę wam miłego tygodnia, tym razem w pracy, bo jest dzisiaj poniedziałek. Pozdrawiam wszystkich poszukiwaczy w całej Polsce, wszystkich detektorystów, jak zwał, tak zwał. Trzymajcie się, pamiętajcie o moim sklepie na omnitron kropka p l, serdecznie Was zapraszam i do usłyszenia, subskrybujcie ten kanał, do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!